Ty, grubasie, chodzi o moment taki, gdzie ja powiedziałem, ty spaślaku jebany. To jebany debilu, to nie było do Sandry, tylko do ciebie, więc nie pierdol o wyzywaniu. A chuj ci na imię, to było do ciebie, ty kurwa debilu jebany. Zrozumiesz to czy nie? Czy nie umiesz myśleć, kurwa idioto? Sandra?
Prawda.
Jakie wyzywanie? Jakie wyzywianie? Kurwa, ty puknij się w ten łeb. I generalnie wtedy na live to Sandra się obraziła trochę, bo ona myślała, że to do niej, nie? I że czaskałem fotel, że to też niby o nią chodziło. No właśnie nie chodziło o to i to też później na live było wyjaśnione. Spaślaku śmierdzący. Bo wyobrażałem sobie na fotelu ciebie, takiego kurwa śmierdziela, którego mogę sobie tak o spapcia wyjebać. I rozumiesz, ty spaślaku jebany, spaślakiem jesteś ty, kurwa. Możesz mnie w pompkę pocałować. Mi nic o adwokacie nie gadaj, bo Piromati ma 12 lat, groziłeś mu śmiercią, groziłeś, że go dojedziesz, zgłosił to na policję. Czekaj tam, oglądaj skrzyneczkę, a jak nie, to się go zapytaj Piromatiego, co zrobił i że już będą cię ścigać. Wyzywałeś polski rząd, te szoty zawładną internetem, gościu, rozumiesz? Kurwa, ja się tam nie udzielam, jeśli chodzi o polski rząd, co i jak, ale kurwa, jeżeli miałoby to pomóc, żebyś w końcu odpowiedział za to, że kurwa grozisz ludziom, pierdolisz bzdury, gadasz, że ja kogoś oszukuję, ty się puknij w łeb, ty jesteś kurwa nieudacznikiem starym, ty nic nie potrafisz. Co ty możesz zrobić? Co ty możesz zrobić? Rozpędzony naleśnik jest osobą niepełnosprawną. Kurwa, zrobiłeś z niego nagranie, zrobiłeś z niego pośmiewisko. Zrobiłeś z niego pośmiewisko. Wręcz kurwa prosił cię, błagał naleśnik, żebyś usunął to z kanału, bo on się czuje głupio. Ty myślisz, że on mało problemów ma? Ma problem zdrowotny. Mało mu problemów? Czemu tego szota z nim nie usunąłeś? Lepiej się swoimi dziećmi zajmij, które zamieszkały z matką, a nie z tobą, bo nie chciały znać takiego ojca. Papa.